Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii, już niestety w ostatnim odcinku z naszej serii. Więc co? Dzisiaj zagramy sobie w Taxi Boss. Ja nie wiecie, co to znaczy taksi, że musicie po prostu dowozić ludzi, generalnie kupować lepsze taksówki. Kupować lepsze taksówki możecie, kiedy zrobicie tutaj taski i ulepszycie sobie office levele. Tak to polega w tej grze. No i co? Nie wiem, co to w ogóle jest jakiś mega karnet in Monaco, ale możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, no i komentarz, no. No i przechodzimy do filmu. I oczywiście nie zapomnijcie o naszym giveaway z Pet Simulatora X. Właśnie ja dodam film w karcie gdzieś teraz. No więc. Więc, więc tutaj teraz właśnie sobie kupujemy nowe auto. To jest, mam Office level dziesiąty. Czyli można kupić auto tylko o jedno lepsze? A, nie opłaca się. To wtedy chcę sobie kupić to. To B M K osiem trzy, no to wtedy będę mógł brać takich osoby, że to po prostu jest. Muszę sobie kupić też samochód, bo ten... Jezus, jakiś pracownik znowu był taki przytępy, że... Nie, kupuję. Food U S fajnie kupię. Oczywiście ja tym nie będę jeździć, bo ja mam wypasioną furę bardziej. Tylko że ja to dam do moich super pracowników. O, standard. No to experience, proszę bardzo. A ty możesz jeździć już lepszym. Marcheta. Proszę bardzo, jeździsz marchetą. Dobra, to jest generalnie moja fursa. Dałem na nią osiemdziesiąt pięć kafli chyba. I teraz generalnie odblokowałem już jakieś... Dobra. Pamiętajcie, jeśli macie jakieś zlecenie, nie, nie jeździcie na nic łącznie z prawem. Tu się jeździ tylko pod pieniądze. Tu jakiś telefonik. Lil Boss, witam. siedemset metrów on chce.
No nie no, wyglebiłem się. Super, to auto nie może się obrócić? A, super, że dopiero teraz. No Jezus, no gdyby nie moja fura. Nie no, to jest żart. Co, jakiś kolejny call? Skąd ty niby dzwonisz? Z military base. Ja nie mogę, ile jeszcze mam na to czasu? No kurczaki, nie tu. Dobra, patrzcie, wjeżdżamy tu. Ile mam tego czasu? dwa pięćdziesiąt, no to znowu. Ciekawe. You take me to the Bumbo Bomb. Nie wiem, jak tam się jedzie, ale... No dobra, tędy. No i L. Ja nie mogę. To super mają ten dojazd tu. A jak ja mam ci teraz wyjechać? To super, że ja muszę też znowu tu jechać. O no. No może to gdyby nie to, że macie tutaj taki dobry dojazd, to to po prostu...
Aha, no to super. Kurde, kolejna! Się w trzynaście sekund nie dojadę tu na airport. No to nie moja wina, że masz taki dobry wyjazd stąd, chłopie. Ja nie mogę, no. Czemu oni mają jakieś takie wyjazdy głupie? Nie no. Jeden dolar stan. No a skąd mam ci po prostu, chłopie głupi? Gdzie mam dojechać? Tu. Na shopping. Bob Apple. What the hell? A, bo ona chce tam, ale chce stamtąd. Chce do molu. Dobra, to walę jej na autostradę. Dobra, no. What the hell, no. Czemu stąd Bob Apple? Jo, mam trzy minuty, by tam dojechać. No spokojnie. Nie, bracie, jak ja tu wrzucę na autostradę, no to zobacz. Ja odrzucę normalnie tych ludzi. Przecież ja nie mam tyle tych zasranych tasków. Dobra, walimy na auto i po prostu jesteśmy. It is the place. Dobra, no łatwe. Jezus, naprawdę.
Gdzie? Aha. Dobra, to teraz mam na drugą Polskę jechać. Dear Sondria, dobra, lecę! Mm, mm. Kurde, ty, ty, zwalniaj. pięćdziesiąt sekund tam mam dojechać. No i Sigma. Dobra, ja walę full speeda. Tu. Kurczaki! Polipsie, no już jestem. No, tyle to ja mam dostawać. Dobra, już mam zaraz dostać od tego. Od Cywiliana. Teraz jeszcze polecę na szybko do Hills odwiedzić. Tak, what the hell? Dobra, skolapsowałem ruch. No to pytał, no już tam dosuwam z prędkością światła. Wiem, że jadę pod prąd, ale kto pytał? No.
No więc widzowie, sorry, że się do was nie odzywam, ale zapomniałem o was. Sorry, ale o was zapomniałem. Więc tak jak widzicie, no to zrobiliśmy to. Właśnie teraz czekam na kolejny tutaj telefonik. No i co, myślę, że to już będzie ostatnia nasza przejściowa w tym odcinku. O kurde! Patrz to, wystarczy jak rozwalić ten samochód. Robicie tak, on nagle włącza awaryjne i od naraz zniknie. No i zginął. No ale nie musicie w czas, albo jak macie takich zwykłych ziomków, to po prostu jak będziecie szybciej, no to dostaniecie więcej, bardziej multiplayer. Skąd to ten telefon? Dobra, idealnie na główną wjechałem, więc luzik. Jakby zawsze jak weźmiecie takiego typka, co ma taką czarną, takie czerwone gwiazdy, co ma taką czerwoną gwiazdę, no to to musicie uważać. Bo to jest ten. To jest taki kryminał. No, to jest ten. To jest kryminał, no. O, tu macie. Ta czerwona to jest kryminał, no. I po prostu tam, tam jest policja na drodze. I po prostu tam u niej jest policja na drodze. Jeśli zostaniecie zauważeniem, to po prostu was goni policja. I musicie escape snąć. Dobra, żadne auć. Tylko... No, oni mają zawsze jakiś taki problem. Nie, no dobra. Widzowie. No więc ja bym zakończył już ten odcinek. Jeśli film wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba z dzwonem, no i możecie napisać komentarz i nie zapomnijcie o giveawayu. Pamiętajcie. No i co? Do następnego!